Czuć było taki no, no, swąd jakby z czegoś spalonego.
Wczoraj tuż przed północą, dokładnie o dwudziestej trzeciej mniej więcej czterdzieści, wartownik, robiąc obchód, zauważył początek pożaru. Zauważył, że dym się wydobywa z jednego z baraków. Straż przyjechała błyskawicznie. Udało się uratować no, mniej niż połowę baraku, ale przede wszystkim udało się nie dopuścić do tego, żeby ogień się przedostał na inne baraki. Mówiąc bardziej precyzyjnie, to były te destrukty, podeszwy, to co nie jest eksponowane. Jak dużo tych butów spłonęło, jeszcze nie wiemy. Jest szansa, bo widziałem teraz, że część z nich myślę, że uda się nam uzyskać. Odbudowa tego baraku będzie kosztowała milion, co najmniej milion złotych.
To gdzieś koło pierwszej w nocy. Kłęby dymu właśnie, takie czarne, ciemne, duże. Syn nawet na dach wyszedł. Widziałam, jak karetki tam i straże jechały w tamtym kierunku.
Ten temat.
Słyszałam mhm. tylko straż pożarną, która jechała tutaj w nocy i w ogóle byłam zdziwiona, co się dzieje. Nieodwracalna sprawa. Dla mieszkańców Lublina od małego takiego szkoła podstawowa, średnia i później mhm. studia, gdzieś to zawsze się przewijało.